Wychodzę z kadru, wychodzę z kadru i ona zaraz mnie zgubi. Zaraz mnie zgubi. Jeszcze mnie nie zgubiła. O, już mnie zgubiła. Hej, cześć wszyscy, witajcie. Dzisiaj taki krótki filmik, w którym chciałem wam tylko podziękować, ponieważ właśnie ten materiał nagrywany jest nową kamerą, na, na którą zbieraliśmy między innymi właśnie na live'ach od dłuższego czasu. Także bardzo wam serdecznie dziękuję, bo naprawdę jakość filmów i przejść i w ogóle wszystkiego e, będzie o wiele, o wiele lepsza, jakość się zmieni, motywacja mega wróciła, także myślę, że będzie naprawdę spoko. I ten film dedykuję wszystkim tym, którzy doprowadzili do tego, że cel został osiągnięty. Wbiliście ponad tysiąc, tysiąc pięćset złotych, jak policzyłem. Półtora tysiąca w przeciągu tak naprawdę powiedzmy dwóch miesięcy, z czego ostatnie osiemset zostało wbite w ciągu trzech godzin, także jest naprawdę, jesteście naprawdę wielcy. Ja do dziś nie wierzę i mam nadzieję, że jakiś filmik e, dłuższy się pojawi e, z użyciem tej kamery, no ale sami możecie już zobaczyć, że o, jak widzicie, stabilizacja jest na bardzo wysokim poziomie i ogólnie jakość samego nagrania jest o wiele lepsza. Ja teraz ustawiłem Full H D w trzydziestu klatkach, bo wydaje mi się, że to i tak jest już sporo. Te cztery K to powiedzmy sobie szczerze jest do jakichś takich mega profesjonalnych ujęć, ale samo Full H D już robi nam robotę. A ja siedzę, uwaga, już wam pokazuję, w czym ja dzisiaj siedzę. Ja, się, ja siedzę sobie w Oplu. Jaki to jest Opel? Jest to Opel Combo. Jest to Opel Combo. Mam właśnie go zaparkowanego w garażu. I to jest kolejny służbowy samochód. On wygląda identycznie jak Doblo, jest cały biały, jest, jest fajny. I naszą, fajne mam właśnie porównanie, też kiedyś chciałem nagrać porównanie Doblo versus y, Combo, żeby jakby sobie wybrać sobie taki, który bym chciał mieć. No a jak dobrze wiemy, chyba jesteśmy w stanie nawet y, uzbierać na samochód taki tego typu e, i żeby go sobie zrobić jako samochód S G, e, a tutaj obok stoi, obok stoi sobie Felicja, e, przy której też będzie robione oczywiście i mam nadzieję, że też z użyciem tej kamery te filmy będą Wam się bardziej podobały. A tak jeszcze na koniec się tylko przejdę i zobaczcie, jaka jest stabilizacja. Ja normalnie idę, ja idę tak jak no zawsze chodziłem po garażu i się wszystko trzęsło. Tak teraz nie ma tak naprawdę prawie w ogóle reakcji na to, że ja sobie chodzę, więc jest naprawdę pod tym względem zajebiście. No w końcu będzie można nagrywać normalnie dla ludzi, a nie jak dla obcego. Także mam nadzieję, że to wiele zmieni. No i co jest fajne, klikając trzy razy przycisk, obracam kamerę na, na to, co ja widzę, a nie na ujęcie z przedniej kamery, tak jakby, więc nawet nie trzeba ręką ruszać, wystarczy tylko, mówię, raz, dwa, trzy przyciskiem i wracacie na mnie, więc bardzo fajne mogą być przejścia, mniej montażu, mniej cięcia. Mam nadzieję, że będzie spoko, jak najbardziej. No i też fajne jest to, że jesteśmy w ciemnym garażu. Naprawdę w ciemnym garażu, tu nigdy nie było jakoś dla aparatów jasno, a wydaje mi się, że kamera sobie radzi w tym Full H D. Nie testowałem jeszcze cztery K tutaj w garażu, może to kiedyś zrobię. Jak na razie wystarcza mi e, opcja Full H D. A pokażę Wam jeszcze jedną opcję, która też jest zajebista i przyda się przy kręceniu właśnie e, jak grzebię przy autach. Ale to muszę postawić kamerę i uruchomić ten tryb. Wyobraźmy sobie prostą rzecz, na przykład nagrywamy w garażu, gdzie jednak chodzimy po tym garażu i nie jesteśmy w stanie co chwilę używać kamery i chcemy mieć ją na statywie. To jest właśnie ta opcja, która jest zajebista, ponieważ kamera sama wychwytuje, gdzie ja się w danym momencie znajduję. I na przykład robiąc coś przy samochodzie, mogę sobie chodzić, zwiedzać, spacerować i dopóki ona mnie nie zgubi ze swojego pola widzenia, tak, da-, tak daleko będzie za mną sobie podążać. A ten kąt wychylenia całkiem jest niezły, więc mając kamerę w miarę ustawioną optymalnie daleko, jesteśmy w stanie sobie dosłownie wszystko ustawiać. Także naprawdę spoko opcja, robi to sama. Jest to bardzo mądre urządzenie. Ten face track działa bardzo, bardzo w porządku. Ale to już byłoby wszystko. Jakieś takie większe podsumowanie za jakiś czas, wiadomo. Trzeba potestować kamerę jeszcze w różnych warunkach i zobaczyć, jak to tam będzie sobie wyglądało. Także żegnam się z wami. Cześć! Wychodzę z kadru, wychodzę z kadru i ona zaraz mnie zgubi. Zaraz mnie zgubi. Jeszcze mnie nie zgubiła. O, już mnie zgubiła. No, już mnie nie widzi. <laughs> A ja idę do domu, jest godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. <laughs> Także wrzucam wam szybko film. Dzięki jeszcze raz bardzo. Jesteście wielcy. Trzymajcie się i żółwik. Tak.